Witajcie kochani. E, Dzisiaj mamy B M W E trzydzieści dziewięć na wymianę wahaczy zawieszenia tylnego. E, Chciałbym Wam pokazać, z czym trzeba się mierzyć e, przy takiej operacji. Tutaj po prawej stronie w tym zawieszeniu już wymieniłem wahacz tak zwany banan krzywy i tutaj ten prosty, krótki, w którym były po prostu luzy w sworzniach. Tutaj na, na sworzniach były luzy, także wahacze mamy wymienione. Dodatkowo tutaj jest, zobaczcie, już nowa tuleja pływająca. Także tutaj z tej strony już mamy zawieszenie ogarnięte. Po lewej stronie jest ta sama sytuacja. Tutaj yy, poszło w komplecie wahacze tak samo banan, tak samo prosty, ten krótki. Dodatkowo, słuchajcie, do wymiany tych wahaczy zawsze dobrze jest wymienić śruby tutaj regulacyjne, ponieważ tutaj one mają te kołnierze takie mimośrodowe do, do ustawiania geometrii. W tym wahaczu akurat jest śruba grubsza, mocniejsza, tutaj ona jest nieregulowana, więc nie ma jej potrzeby wymiany. Natomiast ta śruba to jest chyba M osiem, z tego co się nie mylę. No i dlatego, że jest regulacyjna, ona tutaj często koroduje. Aluminiowa tuleja wewnątrz tego wahacza, ona jest tam też właśnie często koroduje i, i ta śruba potrafi się na tyle zblokować, że się urywa. Dlatego warto przy takiej, to nie jest, jest jakiś niewielki koszt, a warto przy wymianie wahacza wymienić też tą śrubę. Do wymiany tulei pływającej oczywiście należy zdemontować ten wspornik, odkręcić tutaj tą śrubę, ona tutaj idzie przez całą długość. Jest taka dosyć długa śruba. I wtedy wymieniamy ściągaczami tuleje. Dobrze jest też tutaj sobie odpuścić te śruby z dwóch stron w tym wahaczu tak zwanym H. Ta śruba też jest regulacyjna. Dobrze jest ją właśnie odpuścić, rozruszać, zobaczyć, czy ona w ogóle pracuje, bo też potrafi się tutaj w tulei właśnie zblokować. Wtedy są trudności z ustawieniem geometrii. Dlatego lepiej zrobić to na warsztacie, na miejscu, żeby, żeby po prostu chłopaki na geometrii nie mieli problemu. Natomiast tutaj z tej strony jeszcze tuleję wymieniam. Jeszcze próbuję się tutaj nią, do niej dostać ściągaczami, natomiast no w piątek już była taka godzina, że, że kończyliśmy pracę. Ale zobaczcie, żeby właśnie ten wahacz sobie opuścić, żeby tutaj mieć miejsce, dojście do ściągaczem do tej tulei, właśnie odpuściłem sobie śruby.
Tutaj ta się ruszyła, ona się tu ładnie obraca, tuleja się nie, nie, nie blokuje się w tulei. Natomiast ta śruba, zobaczcie, jest urwana. Ona nawet nie, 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 nie przekręciła się nawet o ćwierć obrotu, ona po prostu od razu strzeliła, urwała się. Także będę musiał jeszcze ją tutaj wydostać. No i oczywiście już mamy zamówioną nową, także będzie wymieniona. Zobaczcie, ona tutaj jest też właśnie mimośrodowa, regulacyjna. Tutaj przy okazji chciałbym też uzupełnić teorię odnośnie utleniania się aluminium, odnośnie korozji metalu, że ktoś z Was tam napisał, że aluminium utlenia się do jakiejś tam grubości, stal koroduje też do jakiejś tam grubości. Oczywiście tutaj masz całkowitą rację, pod warunkiem, że mówimy o odsłoniętej, yy, odsłoniętym aluminium na zewnątrz, czy też stali. Tutaj, gdzie ono jest narażone na, yy, na deszczówkę, na wodę, na wiatr, na piach, który tam się odbija od tych części podczas jazdy, to aluminium, zobaczcie, ono jest raz, że no wiadomo, jest brudne, tak, ale ono też jest skorodowane. No i tutaj jak najbardziej ono jest skorodowane do określonej grubości. Natomiast inaczej sytuacja wygląda tutaj wewnątrz tulei. Tam, gdzie to, bo to jest aluminiowa tuleja, tam gdzie to aluminium jest zamknięte razem ze śrubą, w momencie kiedy zaczyna korodować, to aluminium, ten materiał utleniony, ta korozja nie ma możliwości odpaść i, i polecieć sobie w, w świat. To zostaje cały czas na miejscu. W momencie kiedy to koroduje cały czas, dochodzi do sytuacji, że ten, ten materiał się zaciska razem ze śrubą, razem z tuleją tutaj puchnie i dochodzi do sytuacji takiej, jak widzieliście, że śruba się urywa. Tutaj mam taką y, śrubę regulacyjną z jakiegoś y, innego auta, która, zobaczcie, to jest y, śruba M dziesięć. Ona jest na tyle skorodowana, tego materiału jest na, na tyle mało, że w momencie, kiedy będziemy chcieli odkręcić, ona się po prostu urywa. Ta śruba na szczęście tutaj wewnątrz tulei nie była skorodowana, ale to białe to jest właśnie utlenione aluminium, no a to górne ciemne to jest y, zwykła korozja stalowa. Zobaczcie, tutaj w tym wahaczu ta śruba, ona jest dosyć ciasno siedzi, tam jest bardzo mały ruch, bardzo mała tolerancja tego ruchu. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do sytuacji, że tutaj wewnątrz ta tulejka jest aluminiowa, jeżeli ona zacznie tutaj się utleniać, zacznie korodować, do tego jeszcze śruba zacznie korodować, tego miejsca tutaj jest bardzo mało, dochodzi do sytuacji, że korozja po prostu zamyka, zaciska, uszczelnia tą tuleję, tą przestrzeń między śrubą a tuleją.
No i dochodzi do sytuacji, że śruba się urywa, tak jak widzieliście tam na przykładzie tego wahacza H. Wielokrotnie zdarzało się, że na przykład w silnikach M pięćdziesiąt tam czujnik położenia wału jest mocowany w takie oczko w aluminiowej obudowie rozrządu i przy, jest przykręcany na śrubkę. Tam bardzo często zdarzało się, że czujnik usz-, uległ uszkodzeniu właśnie dlatego, że to aluminium wewnątrz, tam między czujnikiem a, a tym aluminium na tyle się utleniło, na tyle skorodowało, że zacisnęło ten czujnik, no i po prostu przestawał działać. Kiedyś udało mi się taki czujnik wydostać w całości, bo to najczęściej tam jest ciężki dostęp, tam bardzo często po prostu trzeba było go w kawałkach, w częściach wydobyć, żeby, żeby włożyć nowy czujnik. Udało mi się kiedyś w całości taki czujnik wydostać i nawet z ciekawości zmierzyłem, to różnica była półtorej milimetra na, na takim czujniku. Tu w tym miejscu mocowania on był na tyle ściśnięty właśnie, o półtorej milimetra był węższy, no i przez to się uszkodził. W ubiegłym tygodniu Sebastian naprawiał B M W E sześćdziesiąt, gdzie musiał wyjąć amortyzator. Ten amortyzator był na tyle skorodowany, właśnie utleniony, to aluminium było na tyle utlenione w, w zwrotnicy w miejscu mocowania, że nie było możliwości wyjęcia amortyzatora na samochodzie. Musiał niestety porozpinać wahacze i wyjąć amortyzator razem ze zwrotnicą, żeby po prostu wyjąć ze zwrotnicy amortyzator samej. To jest co prawda B M W E trzydzieści dziewięć, ale tutaj konstrukcja amortyzatora, w sensie jego obudowa jest też aluminiowa, tutaj korpus. Tak samo aluminiowa jest zwrotnica. Tutaj na tą śrubę jest skręcany, ściskana zwrotnica, żeby tak, żeby amortyzator trzymał się w miejscu. I tutaj właśnie w tym miejscu to aluminium było tam wewnątrz tak skorodowane, że nie było możliwości wyjęcia amortyzatora ze zwrotnicy. Bardzo często tutaj właśnie dochodzi do sytuacji, że ta śruba, która tutaj mocuje amortyzator, e, koroduje tutaj wewnątrz, to aluminium zwrotnicy się utlenia na tyle, że właśnie zaciska śrubę i nie ma innej możliwości, jak tylko wyciąć śrubę.
Do demontażu amortyzatora, to wiadomo, jak już odkręcimy tą śrubę, ten tutaj wspornik łącznika stabilizatora sobie odkręcimy, to tutaj należy sobie w jakiś sposób rozchylić troszkę tą zwrotnicę, żeby wyjąć amortyzator. Natomiast w samochodzie, który naprawiał Sebastian, tego, te, tego materiału utlenionego z aluminium było na tyle dużo, że nie było możliwości wyjęcia amortyzatora ze zwrotnicy na samochodzie. Trzeba było po prostu tutaj obydwa wahacze poodkręcać i wyjechać ze zwrotnicą z samochodu.
Także kolega twierdząc, że aluminium utlenia się do jakiejś tam grubości, a stal do też jakiejś tam grubości, oczywiście jak najbardziej miał rację, tylko była to informacja niepełna. I tak na przyszłość prosiłbym po prostu innych czasowników używać, także, tak żeby nam się po prostu lepiej współpracowało.
Tak wygląda tutaj e, śruba, która się urwała. Ja sobie ją tam nawet troszkę przeczyściłem szczotką. Zobaczcie, ona nawet nie wygląda na jakąś bardzo mocno skorodowaną, a jednak y, tutaj ta nakrętka do śruby na tyle była y, na tyle skorodowana, przywarła, że, że się po prostu urwała. Dlatego warto przy takiej wymianie, przy takim odkręcaniu śrub, przy wymianie śrub yy, zawsze warto sobie tam troszkę przesmarować smarem, tak żeby zabezpieczyć przed korozją, ułatwić yy, w przyszłości odkręcanie, dokręcanie tych śrub, tak żeby nie było właśnie takich niepotrzebnych yy, problemów. Tutaj na przykład zobaczcie na tym wahaczu yy, śruba na sworzniu była tak bardzo skorodowana, że zrobiła dosłownie pół obrotu i obracała się razem, nakrętka obracała się razem z tą śrubą sworznia. Ona jest na tyle cienka, tam ta końcówka ma sześciokąt na chyba na klucz siedem czy klucz osiem. Zrobiła się okrągła, nie było możliwości tego złapania, także musiałem sobie tam diaksikiem wyciąć. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcjach, o lajkach, o komentarzach, także widzimy się niebawem. Do zobaczenia.